Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku Strzelca, bo to jest dla Was horoskop wróżba oczywiście, bo z kart Tarota na październik. Zobaczymy, co się wydarzy. Do tego jest karta wizji Ciro Marchettiego i oczywiście <laughs> są to karty ze znakami zodiaku. Zobaczymy po prostu, kto tu będzie Waszym przyjacielem, a kto wrogiem właśnie w październiku, na kogo uważać. Także oglądajcie, jak macie ochotę. Ja Wam przypominam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny. Potem dostajecie link, w którym jest Wasza odpowiedź. Ja Wam wysyłam numer konta, Wy mi potwierdzenie przelewu za pytanie i jest wszystko ok. Poza tym pamiętajcie, że robię też rytuały, rytuały bez szkody dla nikogo. Będę robić w pełnię i w nów księżyca, oczywiście w październiku. W październiku dwie pełnie są, 1 i 31 października i nów 16 października, także można zamawiać sobie wtedy różne rytuały na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia, klientów, szczęścia, no na co tylko chcecie. Poza tym na odcięcie się od złych ludzi, sytuacji, energii. Także też tak można sobie umilić życie. Poza tym oczyszczenia, wzmocnienie energetyczne, bardzo fajna sprawa. Dużo tego robię, ludzie są zadowoleni z tego. Ja sprawdzam tam wasze czakry, aurę, co przyszło od strony matki czy ojca strony z poprzedniego wcielenia, co macie karmicznie do przerobienia, numerologicznie was sprawdzam. Dużo rzeczy o sobie możecie się dowiedzieć. Może to wam uda, może wam to pomoże jakby wyjść z jakichś takich problemów życiowych. Także możecie też dla kogoś zamawiać, czy jak ktoś jest z wami połączony energetycznie, czyli dla męża, dla syna, dla córki i tak dalej. Dobra, co jeszcze? Wróżę normalnie przez telefon, tak, przez Skype'a, przez różne aplikacje, które macie w telefonach, jak WhatsApp, tak, Messenger, Viber, czy tam co chcecie. Umawiajcie się też mailowo, piszcie, że chcecie konsultację, ja wam napiszę co i jak. W każdym bądź razie Jestem doradcą też życiowym, także jeśli macie jakieś problemy, idźcie jak w dym, jak to się mówi. <laughs> Co jeszcze? No teraz jeszcze horoskopy już nagrywam na 2021 indywidualne, także też możecie zamawiać. Możecie sobie na rok, dwa, trzy zamówić, nie ma problemu. Też prywatne pytania możecie sobie zamówić. Najmniej jest 5. Piszecie, że chcecie prywatne, ja Wam piszę cenę i co i jak. I po prostu też możecie tak dostać wróżbę poprzez filmik prywatny. No dobra, zaczynamy, kochani. Główne przesłanie dla Strzelca na październik. Coś Was złego może i spotkało, może ktoś Wam złamał serce, było jakieś takie zatrzymanie i jeszcze w tym październiku dalej jeszcze takie zatrzymanie, przemyślenia może życiowe. Jest ta energia taka właśnie jeszcze strasznie zatrzymana, ale za chwilę widać trójkę kielichów, widać, że energia wraca na Wasze tory, że strzelec jest towarzyski, roześmiany, szczęśliwy, że może zaczyna coś od nowa, a może po prostu cieszy się życiem i cieszy się z tego, że to zatrzymanie się skończyło. No zatrzymanie możemy też rozumieć jako zatrzymanie, że tam wiadomo, co tam się działo w Polsce i na świecie i jakoś tak mogło Was to przytłoczyć, nawet wpędzić w jakieś depresje, ale już teraz będzie tylko lepiej. Okej. Co się uda, a co się nie uda? Sprawdźmy. Co się uda w październiku, a co się nie uda. Co się może udać? Dobre wiadomości, szczególnie takie finansowe, o pracy również. Też może się udać jeszcze ze 3 dni zrobić sobie wolnego, odpocząć lub po prostu też uda się wyleczyć jakąś chorobę. No jest tu kilka spraw, które rzeczywiście Wam się powiodą, ale co się nie powiedzie? No cóż, nie dogadacie się z jakąś osobą, no z którą może myśleliście, że się dogadacie. Jest troszeczkę takie też osamotnienie, że jeszcze może czujecie się jakoś tak wewnętrznie osamotnieni i nie ma jeszcze tego wyjścia takiego całkowitego jeszcze z tego takiego zamknięcia. Tak jak tam był ten wisielec, tam teraz jest ten pustelnik, czyli rzeczywiście nie do końca jeszcze uda Wam się wskoczyć w swoją skórę, ale już ta trójka tam kielichów, co była wcześniej, mówi, że mimo wszystko będziecie się uśmiechać i radować życiem.
Praca i finanse. Zobaczmy, co tutaj będzie. Praca, dużo satysfakcji w pracy, ja bym powiedziała, też jest takie zadowolenie. Może bardziej tutaj w październiku wciągniecie się w pewne sprawy właśnie zawodowe, sprawy kariery, ale jest dobra do tego energia, idziecie w górę, finansowo również, nie musicie się bać o swoją przyszłość. Mimo wszystko jest tutaj dobra ta energia, zadowalająca dla Was. No, jak ktoś szuka pracy, również może znaleźć sobie nową pracę. Firmę, jeśli ktoś ma, też dostanie nowe wiadomości, nowe umowy. Także to wszystko jakoś będzie fajnie dla Was szło do przodu. Co do jakichś takich dużych inwestycji, no tutaj musicie się zastanowić, nie ryzykować na razie i nie wsadzać w coś pieniądze, co nie jest pewne. Urzędy i nauka. I sprawdźmy urzędy i nauka. Co tutaj dla naszych strzelców? No cóż, strzelec myślę, że jest chętny do nauki. No tak średnio oczywiście, nie od razu, że rzucacie się w wir nauki i uczycie się nie wiadomo czego. No wiadomo, no, niektórzy studenci tak wracają na studia po takim okresie zdalnego jakiegoś nauczania. No ale jest tutaj naprawdę dobrze. Co do nauki bierzecie się i rozwijacie się bardzo fajnie. Co do spraw urzędowych, pewne sprawy są zablokowane. Coś się ciągnie, coś dalej się będzie ciągnąć. Nie ma tutaj wyjścia całkowitego z pewnych spraw urzędowych. Ale jeśli rzeczywiście jakaś sprawa sądowa będzie się kończyć, będzie w miarę taka no dobra, niedobra, tak jakby na pół, tak, że po prostu jest zadowolenie, ale mogłoby być troszeczkę lepiej, tak, troszeczkę lepiej, ale w miarę tu się pokazuje, że ugodowo, o, ugodowo, sprawy sądowe raczej ugodowo właśnie, szukałam jakiegoś słowa, no, także sprawdźmy teraz miłość i emocje, co tam u strzelca właśnie się wydarzyło, że on trójka mieczy z przeszłości.
Co się mogło stać? I sprawdzamy miłość i emocje. No ta miłość i emocje rzeczywiście takie pomieszanie z poplątaniem. Niektóre strzelce będą wchodzić w nowe, tak? Czyli rzeczywiście w nowe związki, może będziecie kogoś szukać. Jeszcze ten miesiąc nie jest do końca dobry na zakochanie się jakieś mocne, ale jest bezpiecznie, już tutaj przeszliście pewne rzeczy, przemyśleliście również. W małżeństwach raczej ja bym powiedziała, że strzelec będzie się czuł trochę taki odosobniony, wycofany, trochę osamotniony. No i ogólnie te emocje w miłości no nie będą jakieś super, ale z ludźmi, z kontaktami z innymi, to owszem, to tutaj myślę, że strzelec po prostu będzie starał się nie mówić o swoich problemach, będzie uśmiechał się i będzie z chęcią, nie wiem, wybierał się na jakieś spotkania towarzyskie na przykład. Zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka. No powiem tak, no jeszcze tutaj ten wisielec przy koronie, czyli rzeczywiście jakby się do Was coś przyczepiło, jakaś zła energia, jakiegoś, nie wiem, samobójcy na przykład, <laughs> tfu, tfu, tfu. Oczywiście nie musi to być samobójca, ale może być to pewnego rodzaju coś, co nas gnębi, co tutaj widać, że ta energia jest taka zatrzymana przez coś, co się do Was przyczepiło. Dlatego właśnie są potrzebne takie oczyszczania energetyczne, bo po prostu może to nas jakoś blokować. I tak samo czakra tutaj splotu słonecznego jest karta wieży, również karta mocnego zanieczyszczenia energetycznego. Czakra sakralna jest trochę zanieczyszczona, gardła, czyli ta energia jest lekko zanieczyszczona u Was. Może nie aż tak fatalnie, ale już tutaj kręgosłup Was będzie bolał, żołądek też, tutaj z układem pokarmowym jakieś nagłe takie pieczenia, nagłe bóle, nagłe takie rzeczy przez to zanieczyszczenie. Gardło również to bardziej takie sprawy przeziębieniowe, bym powiedziała, mocno przeziębieniowe, dlatego uważajcie nawet na oskrzela, tutaj na gardło, nie przeziębiajcie się. No już to będzie październik, no to wiadomo, można chodzić w szaliku na przykład, <clears throat> Wy musicie raczej chodzić w niebieskich szalikach. To jest czakra gardła, ona lubi niebieski kolor, także żeby sobie coś tam nie narobić, to niebieski kolorek szalika i będzie ok. No dobra, no to tak jest, no. Energia jest taka trochę pomieszana, pomieszana. Ok, co dalej? Dodatkowe ostrzeżenia może sprawdźmy. Dodatkowe ostrzeżenia. Ktoś bardzo przez Was cierpi. Może to być jakiś mężczyzna, Wam bliski, czy to jakiś były partner, czy ojciec, czy no ktoś tutaj widać, że naprawdę w fatalnym stanie emocjonalnym, może trzeba będzie mu pomóc, tak? Ostrzeżenie jest przed tym, żeby się nie odwracać od kogoś, kto nie uciekać i nie odwracać od kogoś, kto potrzebuje naszej pomocy w tej chwili. Także tak to wygląda. Też tutaj może to znaczyć, że na przykład będą jakieś wydatki na dom, na rodzinę, może coś się zepsuć, będą jakieś takie dodatkowe, większe wydatki, czy to piec, czy to, wiecie, no są te gazowe piece, czy coś takiego ważnego, co nam jest w tej chwili potrzebne, tak? Także też może coś się zepsuć. Sprawdźcie swoje właśnie <laughs> najważniejsze jakieś w domu sprzęty, czy coś tam się z nimi nie dzieje. No dobra. Strzelec, no i sprawdzamy, jaka wizja da strzelca. Właśnie tutaj, proszę bardzo. No to jest bardzo fajna wizja, tak? Kobieta, która ma we włosach wszystko. Czyli tak myślę, że to jest jakby dla Was taka zachęta, żeby rozwijać się tak kreatywnie. Ta karta mówi, że Twoje życie nabierze barw, zaczniesz coś tworzyć, Twoja wyobraźnia zacznie działać, ludzie Cię zaczną oceniać, ale nie patrz na to, to Ty jesteś ekspresją. No właśnie, mnie też ludzie oceniają, ale ja robię to po prostu, co kocham. Wy też może w październiku byście zajęli się właśnie tworzeniem. No zobaczmy teraz, który tutaj znak będzie najbardziej bezpieczny dla strzelca, a który w ogóle <laughs> niebezpieczny wręcz. Dla strzelca najlepszym znakiem będzie byk, a najgorszym skorpion. Czyli skorpiony mogą Wam zajść za skórę, a byki, no tutaj prawdziwy przyjaciel, także Tak to powychodziło. No i cóż, kochani, no ja Wam życzę wspaniałego października, żeby nic złego Was nie spotkało, żeby Wam się nic nie popsuło, bo wiadomo, no to są tylko wróżby, tak, gdzieś tam można myśleć pozytywnie i odsunąć od nas pewne złe rzeczy. <laughs> No cóż, ja Wam życzę słoneczka, zadowolenia, dużo miłości, dobrą pracę i dobrych przyjaciół. Także niech magia będzie z Wami i do następnego razu. Pa, pa!